I 5, 4, 3, 2, 1, jedź. Lewy 7, 40 i prawy 2, nie ciąć, ciasno. I znowu 40, lewy 5, nie ciąć, 50. I lewy 7, nie ciąć, krótki, 80. Za szczytem prawy 7, minus, nie ciąć, 40. Za szczytem 20, lewy 3, nie ciąć, przechodzi. Prawy 4, przechodzi lewy 6, do prawy 4 plus nie ciąć, do lewy 4 nie ciąć, do prawy 5 nie ciąć, 40, prawy 7 krótki szczytem nie ciąć, przechodzi za szczytem 20 prawy łuk nie ciąć, 30 prawy 7 przechodzi lewy 5 nie ciąć, do prawy 4 plus szczytem nie ciąć, przechodzi lewy 3 nie ciąć, 40, lewy 7 przytnij, przechodzi prawy 7 nie ciąć, zacisk do 5, do lewy 2 plus nie ciąć, shooter 60 i prawy 7 krótki przechodzi, lewy 4 płyty nie ciąć, 30, prawy 7 krótki nie ciąć 60, za szczytem 30 lewy łuk, 30 i lewy 7 do przechodzi prawy łuk szczytem 100 lewą, koniec wybija i lewy 5 nie ciąć, lewy 5 ciąć, przechodzi prawy 5 nie ciąć i lewy 7, 70, prawy 6 do prawy 5 minus, 40, lewy 7 krótki, 80 shooter, prawy łuk, 40 płyty, prawy 6 krótki, musi ściąć, 50, lewy 4 odciąża szczytem, 60, lewy 2 plus. Lewy 60, lewy 2 plus i 60 prostój. Za drugim szczytem prawy 2 shooter, za drugim szczytem prawy 2 shooter i 70, lewy 7 i 100 na płyty i lewy 7 krótki do prawy łuk 20 i prawy 7 szczytem, zacisk do 6 plus, przechodzi lewy 6 minus 40 i prawy 4 plus ciasno shooter do za szczytem 50 prostój, prawy 7 krótki do lewy 6 40, prawy 7 minus szczytem otwarty 70, lewy 7 30 i za szczytem 20 prawy 6 minus otwarty 80, lewy 5 szczytem odciąża, przechodzi, prawy 5 plus 40 i za szczytem prawy łuk 30, lewy 5 30 i lewy 5 30, lewy 4 nie ciąć, późny na asfalt 30, prawy 4 przez szczyt z szutrem 40, prawy 7 krótki do lewy 7 Przechodzi prawy 7, 20 i lewy łuk krótki 80, prawy łuk 50, lewy 6 dłuższy, do prawy 4 minus szczytem nie ciąć późny 30, prawy 4 plus przechodzi, lewy 5 nie ciąć 30 i prawy 7 do odciąża lewy 5 nie ciąć i za szczytem lewy 4 plus przechodzi, prawy 5 nie ciąć, 50, prawy 4, 60, lewy 4 plus, nie ciąć, 100 z hamowaniem, lewy 3 długi, 40, lewy łuk, to jesteśmy tu, 100 z hamowaniem, lewy 3 długi
Prawy 4 plus wciąż. 4 minus. Jest dobrze. Tu jesteśmy.
i 40, lewy łuk, przechodzi prawy 5 przyciąć, do lewy 4 i 70 z hamowaniem, za szczytem prawy 3 nie ciąć, długi, późny, 80, prawy 5 minus dłuższy, do lewy 6 szczytem dno, dłuższy, do lewy 6 szczytem dno i hamuj 40, lewy 6 na kostkę, zacisk do 4 minus długi, przechodzi prawy 7, 30, lewy 7 z hamowaniem, 40, prawy 3 plus, długi, 50, szczyt dno i znowu 50, prawy 7 musisz przyciąć i 200 do szykany od lewej i za szykaną 100, lewy łuk i 70, za szczytem 50 i lewy 3 i 50 prawy nawrót 1 ciasno, lewy 3, 50 prawy nawrót 1 ciasno, do lewy 7, lewy 7 i 200, lewy 7 i 150, tu 150 i lewy 6 plus, 30, za szczytem 40 z hamowaniem, lewy 2 nie ciąć ciasno i 30, prawy łuk krótki do lewy 5 plus, przytnij, 70, lewy 7 krótki, do prawy 7 krótki, 60, prawy 6 plus dłuższy, przechodzi prawy 5 szczytem, do prawy 4, do prawy 2 nie ciąć, do lewy 7 szeroko, lewy 7 szeroko i 150, szczyt dno i 120 i prawy 3 długi, tu prawy 3 długi 100, I lewy łuk 50, lewy 3 plus długi, do prawy 4 nie ciąć z drogi. Do lewy 5 i 30, lewy 6 dno nie ciąć, przechodzi za długim szczytem 50 i prawy 3 minus nie ciąć ciasno, 30. Prawy 7 przechodzi za szczytem lewy 6 minus otwarty i 80 z hamowaniem, lewy nawrót 2 na szuter, lewy nawrót 2 na szuter i 50 w metę lotną i lewy łuk. Już?
Brawo, Piotrek!
Ja pierdolę.
Dobrze, Piotrek.
No chyba było w miarę, co? Poza tym jednym miejscem.
Idealnie.
A ja mówię, wolę być kurwa.
Brawo, Piotrek.
Fuh, ale tam ciepło było, czy nie? Przyzwyczajony jesteś, co?
A, jest okej, myślę.
To miejsce, co patrzyłem, kurwa, na zapoznaniu. Ale tam czysto było, co?
To, co mówiłeś! Nie jedź tam!
No.
<laughs>
<laughs> A ciągnie, co? Ciągnie cię tam.
Ale tam ciągnie fest, tam będzie trzeba troszkę, bo to strata, nie?
No wiem. Tak. <laughs> Ty wariat ty jesteś, wariat.
No,
<laughs>
zobaczymy, czy coś się udało ugrać. Wyłącz kamerę, wyłącz kamerę.
Ja na 6,58 namierzyłem.